Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w takim, jakby to można nazwać, audiologu, coś w tym rodzaju. E, Szczerze mówiąc, ostatnio obejrzałem sobie Konrixa, takiego chłopaka, który po prostu potrzebuje pomocy. E, No i szczerze przyznam, że troszeczkę się tą sytuacją wzruszyłem i postanowiłem, że zrobię coś takiego. E, Bo skoro mm, jesteśmy, mam już w sumie prawie trzystu widzów, to dlaczego by mm, komuś nie pomóc, jeżeli ktoś tej pomocy właśnie od nas potrzebuje? E, Chodzi tutaj o chłopaka, który ma pewne problemy po prostu, e, to znaczy nie on osobiście, ale jego tato ma problemy ze zdrowiem bardzo poważne i po prostu chce zarobić pieniądze. E, W jaki sposób możemy mu pomóc? E, Choćby oddając, e, nie oddając, może choćby subskrybując jego kanał, choćby w ten sposób w jakimś małym stopniu możemy po prostu tej osobie pomóc, a także napisać jakiś komentarz i po prostu tą osobę wspierać. Tak więc ja uważam, że powinniśmy się trzymać wszyscy razem, dlatego też ja postanowiłem nagrać ten audiolog i po prostu prosić was o to, żebyście wstąpili na jego kanał. Tam pod filmem niżej będziecie mieli e, linki do jego kanału, a także do filmu, w którym po prostu tej pomocy, o tą pomoc prosi. Tak więc nie bądźcie obojętni na to, co dzieje się wokół was, bo, bo dobrze wiecie, że taka sama sytuacja może spotkać e, każdego z nas e, i tutaj nie chciałbym po prostu wtrącać się w sprawy e, osobiste tego chłopaka, bo jednak byłoby to troszeczkę nie na miejscu. Ale uważam, że jeżeli chodzi o pomoc, to dlaczego by tego nie rozgłośnić i po prostu mu nie pomóc? E, Rojo mu już w jakiś tam sposób pomógł, bo oglądałem właśnie jego odcinek, a także inni e, youtuberzy, tak więc jeżeli możemy zrobić coś, także, tak więc po prostu to zróbmy. Mam nadzieję, że, że wejdziecie na jego kanał i że jakiś tam malutki swój znaczek zostawicie. Trzymajcie się i z góry dziękuję. Cześć.